Wszystko nam dzisiaj nie wyszło. Wszystko, odkąd postawiliśmy nogę za drzwi, nam wszystko nie wyszło.
Dziwiłem się, jak auto zaczęło mi sunąć, kurde, w prawą stronę, zjeżdżać. Zacząłem kontrolować kierownicą, ale wpadło już w taki poślizg samochód, że zbytnio nie reagowało, po prostu płynęło cały czas w prawo. Próbowałem kręcić lewo, prawo, delikatnie tylko dotykałem hamulca, żeby spróbować złapać przyczepność, bo widziałem, że jest śnieg, nie ma śniegu, jest śnieg, nie ma śniegu. No ale na całe szczęście z tego całego poślizgu nie było żadnego wypadku.
Boston, stolica stanu Massachusetts, która dzisiaj zamienia się w stolicę rozrywki.
No co, dojechaliśmy w końcu na koncert. Na kolację oczywiście to nie, bo byliśmy spóźnieni 2,5 godziny, więc kolacja z Akonem już minęła. Teraz sobie Akon sobie tam śpiewa, wiecie, o co chodzi. Fajnie jest, elegancko. Ledwo żyliśmy na tym koncercie, powiem wam tyle. Dojechaliśmy tak zmęczeni od samego rana po tych wszystkich przygodach, że już nam było wszystko jedno tak naprawdę.
Są z nami bracia Collins.
Bardzo miło, że w trakcie koncertu Akon o nas wspomniał, że jesteśmy na sali. Ludzie jak usłyszeli, że są bracia Collins, zaczęli wariować od razu. Kurde, gdzie oni są, gdzie oni są? Zaczęli się rozglądać, szukać, tylko oni jeszcze nie wiedzą, że bracia Collins to jesteśmy my, bo my jeszcze nie jesteśmy w US sławni, ale dopiero będziemy. Jeszcze sława będzie, jeszcze będą karpety, Hollywood, zobaczycie. To wszystko się stanie, tylko jeszcze nie teraz, ale Akon o tym wie, tylko oni o tym jeszcze nie wiedzą, ale się dowiedzą.
Bracia wyciągnęli z tej nocy ile mogli. Niestety jednak całe ich poświęcenie poszło na marne.
Tak, fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie jesteśmy. Świeci słoneczko. Akon sobie już poleciał, bo miał poranny lot. Kolacji z nim nie zjedliśmy. -5 chyba czuję po plecach. Odczuwalne jest -10, ale przynajmniej świeci słoneczko.
Boston w stanie Massachusetts. Przylecieliśmy tutaj przez całą praktycznie Amerykę z gorącej Florydy i przejechaliśmy.
I przejechaliśmy.
I wiecie co?
Fajnie.
Widzieliśmy Akona na scenie 2 minuty i raz powiedział nawet, że fajnie, że są bracia Collins.
No.
Tyle.
To co, to może do Nowego Jorku i może wracamy na Florydę, co ty na to?
To co? Do Nowego Jorku. To tak, oddamy auto. No pewnie, pewnie.
Nie? Co będziemy tak tutaj stać na tym mrozie, wilki jakieś?
No a jak?